Kilometrów kwadratowych powierzchni, zamieszkała w tej chwili przez populację 6,5 milionów mieszkańców. Całość od...
Jesteśmy w Szwajcarii. Jedziemy wzdłuż Renu. Jesteśmy w kantonie Saint-Moritz.
Mostek ma być źle, rozumiem. Wszystko jest.
Krysiu!
Uśmiechamy się elegancko.
Chodź tu.
Poszło.
Idziemy tam troszeczkę dalej, zobaczymy. Może czy odrobinkę się tam oddalić?
No takie dwie minutki jadymy. Trochę po macoszemu, mam świadomość, ale tak musi być.
Ale to się nazywa?
Jesteśmy na Via Mala w Szwajcarii. Miejsce zdobyte tylko przez Napoleona. Skała bardzo wysoka pnie się do góry. Maryś nie może się napatrzyć tutaj. Jesteśmy ciągle w Via Mala. Przyjeżdżamy przez most.
Co nie przeszkadza, że na wylocie z tego przesmyku za chwileczkę z prawej strony zobaczymy spory kamping i chętnych.
Niekończące się skały.
Przełęcz San.
A w dole Ren.
A pod nami ciągle Ren.
Ale dzwonki miała. Nie, to na potrzeby reklam.
Bo tu pewnie autokarem tak sobie by się jechało. Raz było w tej porze roku, a się okazało, że było super słońce.
O, teraz.
Jesteśmy nad zaporą Renu przy przesmyku San Bernardino. Nie ma drzew. Przed nami szczyty jeszcze ośnieżone o tej porze roku. Droga pnie się w górę. Jest to przepiękny widok na zaporę.
No i mimo niedogodności warunków, wszelkie szykana cywilizacji.
Zapora Renu.
A Ren wije się wzdłuż drogi cały czas. Widoki są niezapomniane. Ciągle jesteśmy w Szwajcarii,
Te mniejsze ciemne budowle to są domy pasterskie. Tutaj sobie kiedyś pastuszek, teraz to już tylko i wyłącznie ku przyjemności wzroku turystycznego pozostawione.
a przed nami ciągle Alpy ośnieżone jeszcze.
Ania, zobacz tu, jak ładnie
Jakże urokliwe.
leży. I nie ma drzew.
No i Ren ciągle wzdłuż drogi w swoim górnym biegu.
Tą górę możesz zrobić bez drzew. Tutaj teraz. O, wiesz? Jedynie linia wysokiego napięcia sobie życzysz. Ja to mówię do ciebie, bo to.